Za Augusta, za cesarza, co świat cały spisać kazał. Każdy do tej szedł krainy, gdzie miał swoje narodziny. Nocy mroźnej, nocy późnej, ciemną drogą szli podróżni. Do Judei, do Betlejem, ostry wiatr im w oczy wieje. Zapukali do okienka święty Józef i panienka, bo do drzwi nie śmieli podejść i pytają o gospodę.
Dobrzy ludzie, chciejcie pomóc, dajcie nocleg w swoim domu.
Nie ma miejsca, nie ma wcale. Idźcie sobie trochę dalej.
Dobrzy ludzie, dom otwórzcie, choć na jedną noc nas wpuśćcie.
Nie ma miejsca, pełno ludzi, próżno nas wśród nocy budzisz.
Chciejcie nas do domu przyjąć, nie sam jestem, lecz z Maryją.
Nie ma miejsca ani kąta, nikt się tu nie będzie plątał.
Zda się krzyczeć cała ziemia owej nocy tajemniczej. Zda się krzyczeć cała ziemia, nie ma dla was miejsca, nie ma. A Maryja szepcze w duszy, pragnąc ziemi krzyk zagłuszyć.
Przyjdź, o Jezu, przyjdź, nie zwlekaj, całym sercem Ciebie czekam. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, maleńki, do ubogiej twej mateńki. Choć narodzisz się w stajence, zaraz wezmę Cię na ręce, a Józefa mocne dłonie zawsze staną w Twej obronie. My będziemy Twą rodziną. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, dziecino.
Choć nie było mnie w Betlejem tamtej nocy i z Józefem nie pukałem w twoje drzwi, jednak dzisiaj, kiedy W twoje oczy. Jest tam żłóbek, Boże Dziecię, no i my. Oto dziś narodziła się miłość, w nędznej szopie narodził się Pan. Oto dziś narodziła się miłość, chodźmy razem, podążajmy za. Nie zamykaj dzisiaj serca więc swojego. Do Gospody są zamknięte wszystkie drzwi. Ja przyniosę w swoich dłoniach maleńkiego, w twym serduszku go położę, niechaj śpi. Oto dziś narodziła się miłość, w nędznej szopie narodził się Pan. Oto dziś narodziła się miłość, chodźmy razem, podążajmy za.
Wzgardziłeś, Jezu mały, znakami ziemskiej chwały, jakiej użycza świat, ale wśród ziemskich stworzeń zerwałeś sobie, Boże, przecudny lilii kwiat.
Wcieliło się Twe słowo, tę, którą swą królową nazywa ludzki ród. Za świętą jej przyczyną pokuty czas przeminął, wcielenia stał się cud.
Pokora i jej cichość stajenkę zdobią lichą, przy sercu jej dziewiczym największy pałac niczym.
Dziewicze serce czyste, ponad bogactwa wszystkie, a dłoń jej pieszczota milsza niż, niż tron ze złota.
Dwa tysiące lat minęło, gdy w Betlejem w żłobku na sianie narodził się książę pokoju, maleńki Bóg, oczekiwany z tęsknotą i nadzieją. Dzisiaj przychodzę do was z tą radosną nowiną.
Raczy pan żartować ponad dwa tysiące lat dla tej bajki. My, ludzie współcześni, posiadamy inną wiarę w siebie, w nasze pieniądze, inwestycje i plany.
Mamy swoje własne drogi do celu. Ta legenda o Bogu i człowieku zadowolić tylko może naiwnych.
Czym może nas zadziwi to dziecię? Byśmy wszystko rzucili za niego? Nie pobiegniemy do Betlejem. Nie ma tam dla nas nic nowego.
Tato, czy mógłbyś mi dać ziarenko czułości?
Cóż to takiego?
To odrobina czasu, życzliwy gest, dobre słowo, przyjazne spojrzenie, maleńki dar ofiarowany drugiemu.
Daj spokój, wiesz, że nie mam czasu na szczegóły. Mam spotkanie biznesowe, idź, zajmij się czymś.
Gdyby święty Józef był moim tatą, nigdy by tak nie powiedział. Pójdę do Betlejem, żeby dostać to, czego tata nie może mi dać.
Nie może? Czym jest ziarenko czułości? Dlaczego go nie posiadam, chociaż cały świat do mnie należy?
Po zielonych Owieczki chodziły. Dobry pasterz pilnuje, aby nie zbłądziły. Hej, pasterzu, hej, owce cię słuchają. Gdzieżby tyle miały, co u ciebie mają. Hej, pasterzu, hej, paś owieczki swe, ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Hej, pasterzu, hej, paś owieczki swe, ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest.
Nieodgadnione są myśli i zamiary Pana zastępów. Chodźcie, pasterze, z nami do stajenki, boście wybrani spośród ludów tej ziemi, by stanąć przed Jego obliczem.
Coś mi w głowie świta, coś musiałem o tym czytać jeszcze kiedyś w młodych latach, że nadejdzie Zbawca świata, że świat ujrzy w ziemi ludzkiej, ma odkupić grzechy ludzkie.
Bóg się rodzi? Czyżby jakiś król pasterzy? Trudno bardzo w to uwierzyć. Pójdźmy, bracia, za anielskim głosem. Ta noc to wielka tajemnica. Weźmy jakieś dary, by ofiarować Najwyższemu Panu. Wejdźcie, pastuszkowie. Wszyscy jesteśmy dziś braćmi i dziećmi jedynego Ojca.
Witaj, królu, przyniosłem ci złocisty bochen chleba, byś nigdy nie był głodny, a z nim rodziny nasze, to co nas łączy i dzieli. Wszystkie troski i radości byś ty umocnił nas swoją miłością.
Witaj, Panie, przynoszę kożuszek, byś ogrzał się w chłodzie, a z nim codzienną pracę, trud i wysiłek. Uświęć go, by z Tobą się z Tobą zaczynała i z Tobą kończyła.
Witaj, Boże prawdziwy, a ja przynoszę Ci moją piszczałkę, na której gram, a z nią me zdolności, abym zawsze pamiętał, że to dar od Ciebie dany, który mam pomnażać dla Twojej chwały.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Weselcie się, pasterze, bo ta noc niesie ze sobą wiele ziaren czułości, które Bóg sieje w wasze serca.
Ale czy serca ludzi będą odpowiednim gruntem, gdzie zakiełkuje ziarenko pokoju, miłości, radości i szczęścia?
Wiadomość o narodzinach Jezusa obiegła szybko świat. Nawet obcy królowie przybyli, aby powitać nowego króla na ziemi.
Już gwiazdeczka się kolebie wysoko na niebie, już ptaszkowie wyśpiewują lulajże Jezuniu. Idą trzej królowie w koronach na głowie, niosą cudne dary Panu na ofiary. I wyschylcie głowy, mówiąc tymi słowy, bądźże pochwalony Jezusie kochany.
Bądź pozdrowiony, królu nad królami, Pany nad pany, wodzu nad wodzami, u stóp Twych złote składamy korony, bo tron Twój wyższy nad wszystkie trony.
Kapłanem jesteś, boś przyszedł na ziemię, by swą ofiarą zbawić ludzkie plemię. Wiecznego Boga w Tobie uznajemy, że to kadzidło Ci ofiarujemy.
Mirrę przysyła kraina daleka dla prawdziwego Boga i człowieka, bo cierpieć, umrzeć dla ludzi przybywa i winy nasze swą ofiarą zmywa.
Drogą serca wędruje mały człowiek. Szuka Betlejem z nadzieją, nie musi płacić za bilet, gdyż Betlejem nosi w sobie.
Jaki piękny jesteś, Jezu, jaka piękna i święta jest twoja rodzina. Przytul mnie, święty Józefie. Nawet mój tata zapomniał tego prostego gestu, nie ma dla mnie czasu.
Wiem, jak wiele dzieci cierpi z powodu swoich rodziców, zajętych sobą i dobrem tego świata. Nie trzeba być bogatym, wystarczy dzielić się bogactwem własnego serca.
Córeczko, przybiegłem tutaj za tobą i zobaczyłem, czego ci nie dałem, tracąc wiarę w Boga i miłość. Ziarenko czułości, o które prosiłaś, zgubiłem. Gdzie go teraz odnajdę?
Popatrz na mojego syna. Oto sekret miłości czułej, to prosty ludzki gest, przez który twoi bliscy kochani czują się.
A czy ja w swoim życiu odnajdę drogę do Boga?
Tak, jeśli będziesz się kierował miłością, którą Bóg zasiał w twoim sercu.
Czy ja w wirze współczesnego świata będę mogła zachwycić się małym dzieciątkiem?
Musisz wyciszyć swoje serce i otworzyć je na łaskę, by Bóg w nim zagościł i działał.
W świecie pełnym pośpiechu, hałasie codziennych spraw, przychodzi do nas Bóg człowiek, przez świata król i pan.
Nie głosi wielkich kazań, bo dosyć już słowa ma świat. Przemawia do nas swą ciszą maleńki ludzki brat.
Pobiegnij drogą w głąb serca, aby odnaleźć swoje własne Betlejem. Spotkania przyjmij dar.
Przyjmij lekcję miłości, jakiej nie może dać świat, że czuła miłość przemienia nienawiść, zło i fałsz.
Kochani kapłani, nauczyciele, rodzice i uczniowie, to jest chwila, gdy zatrzymać się trzeba, by siebie i losy ojczyzny zrozumieć w tajemnicy narodzenia Boga. To jest orędzie z Betlejem. Bóg rodzi się dla nas i w nas, abyśmy umieli kochać tak czule, jak Jezus nasz Pan.
Królu w stajencu zrodzony, błogosław nam. Zgardzony i odrzucony, błogosław nam. Na sianie w żółbku marznący, błogosław nam. Ścigany przez rządzących, błogosław nam.
Kochaj nas, mały Panie, betlejemskiej nocy potęgą i wybacz, że nasze kochanie Twojej boskiej miłości nie sięga. Kochaj nas, mały Panie, betlejemskiej nocy potęgą i wybacz, że nasze kochanie Twojej boskiej miłości nie sięga.
Królu wielki bezdomnych, błogosław nam. Królu przodków nas i potomnych, błogosław nam. Z matki dziewicy poczęty, błogosław nam. Słowo do dziś niepojęte, błogosław nam.
Kochaj nas, mały Panie, betlejemskiej nocy potęgą i wybacz, że nasze kochanie Twojej boskiej miłości nie sięga. Kochaj nas, mały Panie, betlejemskiej nocy potęgą i wybacz, że nasze kochanie Twojej boskiej miłości nie sięga.